Cześć, ja jestem Daniel z kanału SID, a wy oglądacie siódmy odcinek Gwiezdnych Wojen Jedi Upadły Zakon. Tym razem idziemy porozmawiać z naszymi...
Tak, ty i ja, duet nie do zatrzymania.
Otóż to. Czuję, że nasi się bohaterzy polubią ze sobą.
Ojczysty świat Zeffo. Cordova spędził tu sporo czasu.
Cordova spędził całe życie na badaniu historii galaktyki w wielu różnych miejscach. Zabrał mnie na kilka swoich wypraw. To było pouczające.
Naprawdę wierzył w przeszłość?
Naprawdę wierzył w przyszłość. Ale bez przeszłości nie ma przyszłości.
Otóż to. Mądre słowa, jak na byłą padawankę Jedi, a my tym razem udajemy się gdzie?
Pomyślmy.
Tak, pomyślmy. Na Kashyyyk, o właśnie, do Wookich. O, niestety. Boganu, Dathomira. Dathomira odkłada się w czasie niestety. Nad czym trochę ubolewam. No ale skoro jest to nasz główny cel, no to niech tak też się stanie. Lecimy.
Ta podróż mocno nadwyrężyła modliszkę.
Wcześniej była w dobrym stanie?
Była arcydziełem, ale teraz... Nie zdziw się, jeśli wyślę ci rachunek.
Komuś brakuje kasy.
Znaczy, trochę, tak, po części masz rację, ale już przywykłem. Byłaś kiedyś bogata?
Dla Jedi bogactwo nie jest najważniejsze.
Też zawsze byłem biedny, ale nie było źle. Mojej ekipie czasem wpadała jakaś fucha. Wtedy zacząłem grać w sabaka.
Do tej gry potrzebne są kredyty. To dziwny wybór.
Byliśmy mali. Stawialiśmy różne rzeczy, od żarcia po śmieszne kamienie. Niestety wszystko się zmieniło, gdy podrośliśmy. Śmieszne kamienie przestały już wystarczyć.
Galaktyka byłaby lepsza, gdyby tak było.
Chodź tu, młody, za chwilę lądujemy.
Sabaka. Aha. Tylko dokończę. Sabaka to w sumie jest ta gra karciana, w którą grał Han Solo w czwartej części, kiedy to Luke go szukał. Wow.
Wow. Powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracę, bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
No, mamy idealny kamuflaż na tą mapę.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Wookiee zniewolono lub przesiedlono.
Mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci! Łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Greez, stalowe nerwy, da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
Wezmę to sobie do serca.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, Billy?
O!
Jesteś gotowy?
Maszyny kroczące. No nie wierzę.
Było blisko.
W takim momencie spadek FPS-ów, no ale oczywiste, że to w takim tylko i wyłącznie momencie. Ale jest to jakby część gameplayu demo, które mogliśmy oglądać kiedyś przed premierą. Pytanie tylko, czy my mamy dostać się do tego, czy do innego? Nie, no do tego raczej.
Tak, bo tamte inne nie są aż tak obrośnięte.
Jak mamy tam wejść? Dobra, wejdę na nogę.
Proszę bardzo. No, co się dzieje?
Dobra. Gdzie teraz?
W prawo! Ale mam takie wrażenie, że jest to idealnie właśnie zrobione pod demo, ten cały dialog tutaj tego naszego bohatera.
Dokończmy to.
Gdzie teraz i tak dalej. Żeby te podpowiedzi usłyszeć.
Wejdźmy na górę!
Tak jest. Wow. Hello there. Myślałem, że jednak będę mógł go wypchnąć albo coś takiego. Ścigacze. Ciekawe, czy będziemy mogli na nich właśnie jeździć chwileczkę, ale gdzie my mamy teraz... Tak. Aha. Przez te ścigacze zeszliśmy, okej.
Brak tętna! Twoja kolej, żeby zgłosić ofiary. Zgłasza się L97240. Mamy potwierdzone straty.
To co? Będziecie mieli jeszcze większe.
Uwaga! Jest mój!
Wow!
Za bardzo się przestraszył. Twoja kolej!
Ach, mam was po dziurki w nosie. Cholerne klony. Kiedyś byliście przyjaciółmi. A teraz co? Wrogowie. Dowódca zwiadowców. A teraz idziemy do pilotów.
Mamy nowy statek na skanerze. Dysponują większą siłą ognia niż sądziliśmy. Jak tam kadłub? Poważnie uszkodzony. Spójność 70% i spada. To powinno wystarczyć do wybicia tych buntowników. Trzymaj kurs! Tak jest.
Nie wierzę, że nam się udało. Dobra, obroty.
Meldujcie, co tam się dzieje? Łamiecie imperialny protokół Z207.
Uciszysz go?
Poddajcie się, al...
<laughs> Do dzieła. Dużo laserów.
Dobrze, trzeba go szybko zniszczyć.
No to naprzód.
Wow. Masakra. Miałem też okazję chodzić maszyną kroczącą, jeśli dobrze pamiętam. Było to właśnie w Star Wars Battlefront 1. I tam no trochę to inaczej wyglądało. A czy my tędy możemy...
Hej! Kim jesteś?
Kimś, kto skołował wam at-at. A ty kim?
Kimś, kto robi Imperium na złość. Aha! Nacieramy na imperialne lądowisko. Nie pogardzimy wsparciem.
Dlaczego to nie trafia?
Przyjąłem. To wrzućmy do pieca.
No i proszę bardzo, at-st zniszczony. Ciekawie to wygląda, chociaż nie powiem, bo efekty są wybuchów dosyć marne moim zdaniem.
Rozwaliłem most.
No, na to wygląda. Idźmy dalej.
Pozbądźmy się ich.
Tak jest. Rozwalmy przy okazji TIE Fightery.
Już prawie. Damy radę.
No i co dalej, kurczę? Ach, tutaj mamy. Ach, to jest ten, co ja strzelałem jak...
Poradzisz coś? Uwaga!
O. No i to koniec przejażdżki maszyną kroczącą AT-AT.
Tak, w porządku. A ty? Nie, nie będzie drugiego razu.
Zniszczyłeś całkiem dobrą maszynę. Masz imię?
Cal Kestis.
Saw Gerrera. Co robisz na Kashyyyk?
Szukam kogoś. Co ty tu robisz?
Przybyliśmy na Kashyyyk, żeby przeszkodzić w dostawach dla Imperium.
Hej!
Więc kogo tu szukasz?
Wodza Wookich, Tarfula.
Tarful jest nie do znalezienia. Nie bez powodu Imperium szuka go tak długo.
Jest bojownikiem?
Jest największym z nich. Symbolem oporu Wookich. Atakuje Imperium z krainy cieni.
Sir? Greez? To jest saw.
Co słychać?
Co chcecie od Tarfula?
Sprawy Jedi.
Jedi nie żyją.
Nie wszyscy.
Ograbiłeś zwłoki?
Dostałem go od mistrza.
To lądowisko rafinerii, miejsce pracy niewolników Wookiee. Wywiad każe nam sądzić, że wśród jeńców są też bojownicy.
Muszę im pomóc. Może ktoś ma kontakt z Tarfulem.
Możliwe.
Wow, chwileczkę, zaczekaj no. Modliszka to cudo, świetny statek ze świetnym pilotem, ale nie nada się jako wsparcie.
Będziemy stąd śledzić łączność wojska Imperium. Przy odrobinie szczęścia przechwycimy wezwania o pomoc.
Doceniam. Ja i moi dowódcy ruszymy na zwiad przed atakiem. Dołączysz później. Dalej, dalej!
Czyli może być ciekawie. Będzie atak na Imperium. Tutaj już mamy Wookich. A ja tymczasem żegnam się z wami i do usłyszenia już w przyszłym odcinku na atak na Imperium. Cześć!